To co?
To może być jakiś grill składany, no.
Gazowy.
Gazowy, fajny.
U dołu, czy jego się stawia?
Uwaga. O, 400.
500.
Asortyment jest nowy i łatwy w sprzedaży, jednak para wciąż jest na minusie.
Słabo.
Ile?
5400 nie ma jeszcze.
Jak 5400 nie ma?
Kurde.
No nie ma.
Ale tu będzie.
No a z czego?
Będzie coś.
Dobra, otwieramy to.
Znaczy mnie najbardziej zastanawia ta właśnie ta paleta Ostatnia, ta duża, czy tam rzeczywiście będą rzeczy duże, geberity i to będzie miało dużą cenę.
Ogromna. Co to jest?
To jest to.
Do przodu będzie.
Co to jest?
Co?
Co to jest?
Huśtawka z dachem. Masz, patrz, to jest Dwa w jednym.
Identyczny model 1156, tam dokładnie skąd to pochodzi.
Z firmy tej, tak?
Tak, i dokładnie z tego portalu.
Po 8 stów to na luzie możecie.
Po 900 liczymy.
900, 6 razy 9. 6 razy 900 zł policzymy. Bo jest 6, tak? Dobrze policzyłem?
Kalkulator.
To taka była nagroda pocieszenia.
Nagroda pocieszenia,
Ta ostatnia paleta z tymi właśnie huśtawkami. Aczkolwiek to takie pocieszenie, no nie takie, jakiego by ktoś oczekiwał.
Ile mamy?
10 790.
10 790.
No i co, jest do przodu.
10 700, jest trochę do przodu.
szału nie ma.
Ale sprzedacie wszystko szybko, ładne rzeczy same.
Nie ma dużo na szczęście.
Znaczy powiem tak, to jest najładniejsze, bo jest najdroższe i najładniejsze.
I najgorzej wysłać.
No ale to tylko wtedy, wiesz, wystawienie ogłoszenia,
No.
Odbiór osobisty.
odbiór osobisty, nie?
Tak, odbiór osobisty.
Tak.
No.
No. Wydarzyło się to, co się wydarza zawsze przy takich niskich kwotach, czyli po prostu nam odbija palma wszystkim.
Co zwykle.
Tak jak właśnie ta palma to nam odbiła.
Tak, dokładnie.
I poszło za wysoko.
Wyszła palma z głowy w kartonie.